Drodzy moi, mam dla Was nowinkę. Jest nowa aktualizacja do Thermomixa TM6. Ta aktualizacja jest do pobrania w menu, w ustawieniach. Sobie schodzicie tutaj paluszkiem na dół. Wersja i aktualizacje. I najnowsza aktualizacja ma numer 265. Można szukać aktualizacji, pobrać i wtedy macie tą aktualizację 265. Co ona zmienia? Zaraz Wam pokażę. Paluszkiem od prawej do lewej wyciągnięte na panel są wszystkie funkcje, jakie ma Thermomix. I teraz w górnym prawym narożniku tutaj, o, macie trzy kropeczki. Możecie sobie zedytować ten widok i wysunąć sobie na początek rzeczy, które najczęściej używacie. Czyli na przykład dotknąć palcem podgrzewanie i sobie tutaj strzałeczką przesunąć, żeby było o, jako pierwsze, tak? Jednocześnie na przykład czajnik możecie dotknąć i go ukryć. Czyli on będzie w elementach, które będą poniżej, tak? I tutaj na samej górze skomponować sobie tak panel, żeby mieć to, co najfajniejsze i najczęściej używane przez Was pod ręką przy przesunięciu panela z zegarów. Robimy zapisz. I teraz z zegarów jak przechodzimy, zobaczcie, podgrzewanie mamy jako pierwsze, a ukryte, o, mamy to, czego nie chcemy, albo co używamy najrzadziej. Super, prawda? Przyjemności z korzystania z Thermomixa i smacznego Wam życzę.